Konto Nikodema. No i co? Zagramy sobie jedną gierkę, może nawet dwie. No i zrobimy tak, żeby Nikodem się nie kapnął. Czemu pauza? No to będziemy za chwilkę w gierce. No, fajnie, fajnie. Dziękujemy, dziękujemy. No, już jesteśmy na wyspie startowej. No i za chwilę zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem dla Nikodema. No i lajka jeszcze. No i zapraszam do udziału w konkursie o 500 fałdolców. Więc... Kurde. Nie wyszło, nie wyszło. No, więc jeszcze chwilę, no i będzie. No to za chwilę będzie w gierce. Co nie. A, fajnie, jeszcze ja nawet nie. Nie, nie, bo ja wiecie co? Ja nie ogarniam, no.
No tak było. Nie zmyślam.
Ja nie ogarniam. Ja dawno nie grałem na kompie. Więc tak to wygląda. Kurde, chciałem tam pójść. Na ostro lecimy tam. Nie chcę pokazać jakiegoś specjalnego gameplayu. Dobrze, wylądowałem. Jakby co, Nikodem nic nie wie.
O, wbiłem poziom. Ja nie ogarniam jakby co jest. Nie mówcie, że botem jestem, bo nie ogarniam po prostu. Coś mnie trochę wkurza. Myszka Nikodema. Bo on ma taką myszkę. On ma taką myszkę mega, na której się ręka mega poci. Więc no. No dobra, to jest normalna gierka. Więc no. Zbieram sobie mat, a tego się nie da zbierać. To zrobię sobie flagę. I wezmę to. A już losuję. Tuning będzie fajny. Wyborem. No, teraz niech tylko to się powiesie. Jakby co, tematyka filmu jest taka, włamałem się na konto Nikodema. W sensie włamałem się na drugie konto Nikodema. No. Więc... Nie, nie fajne wypadły bronie, mogły być lepsze. Więc... Czy to jakoś obniżyć? Mogę? Więc no nie wypadły jakieś super bronie, ale też nie wypadły złe. Chociaż nic z tego nie wezmę. Dasz radę? Więc no. No i zapraszam do dalszego oglądania tego filmu, żeby nie było skipowania. Nie oglądamy odcinka do połowy, oglądamy go do końca. No chyba że naprawdę jest nudny, to wtedy tak. To wtedy można skipnąć sobie jakąś część. Więc no. To chyba na lamę lecimy. Będzie dużo amunicji.
A co ty tu robisz na moim koncie?
Nie wiem.
Ty się bo...
Nagrywasz odcinek?
Tak.
To chyba na konto. Na drugie.
No, co no.
Nie ma tego.
Jakby co, Nikodem już chyba wrócił ze nocowanki, bo był u kolegi. No i chyba nakrył mnie.
Ja tam to nagrywam. Ja sobie obejrzę ten film. Słuchajcie.
No, fajnie, dziękujemy.
W tym momencie zakończę film. W tym momencie.
Nie.
Dobra, do końca sekundy i zakończę.
Dobra, dobra, spoko, spoko.
My sobie porozmawiamy.
Tak, my sobie porozmawiamy po męsku. Po męsku sobie porozmawiamy. Więc ten, no nakrył mnie, wrócił od babuni w tym momencie. Więc no, jak słyszycie coś, to jest jego siostra. No ma dzisiaj urodzinki, więc pozdrówcie siostrę. Więc
Słuchajcie, mam nadzieję, że on powiedział, żebyście zostawili łapkę w górę. Subika z dzwoneczkiem. No. Dam wam link jakby do jego kanału w opisie. Dobra, jakby nie chciał oczywiście. Też?
no, może być, może być.
A dam wam link do jego kanału
Może wrócę do tej gry takiej fajnej, świetnej.
w opisie.
Może wrócę, nie wiem, nie grałem w nią dawno, no to może wrócę.
No to porobię, no co robię? Jestem bardzo niezadowolony. Ja jeszcze nie wiem, jak to zmontować.
No a kto? A kto będzie montował? Na pewno nie ja. Tu nie ma.
O, ale idzie, o kurde. Co on mnie idzie?
No tak, nie widziałeś?
Ej, zgłaszamy ich, jak oni go zabiją, to ich zgłaszamy. Ej, teama mają! Normalnie teama mieli. Dobra, deathmatch.
Ale ból. Tam kolejne to było. Co za aim to był? Sony bananek. O.
Nie zauważyłem
Dziękujemy za oglądanie.
tego zajebistego odcinka.
Tak, przezajebistego. Normalnie przezajebistego. Dobra, słuchajcie, na.